Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, 22 grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, niektórzy twierdzą, że kiedy spotykają się dwie kobiety, to najczęściej jest plotkowanie, to najczęściej jest narzekanie i najczęściej jest jakieś takie dodawanie sobie otuchy, że wszyscy inni są źli, więc my musimy się trzymać razem. Natomiast jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie Maryi i Elżbiety, kiedy Maryja, uniesiona Duchem Świętym, dziękuje Panu Bogu, nie narzeka, ale dziękuje. Uwielbia Pana Boga w tym wszystkim, czego doświadcza. I myślę, że ta postawa jest godna naśladowania przez nas wszystkich, abyśmy mniej w życiu narzekali, a bardziej dziękowali, a uwielbiali Pana Boga. Jak wiemy, kochani, są cztery rodzaje modlitwy. Modlitwa prośby, najczęściej stosowana, modlitwa przebłagania, no wtedy, kiedy trochę nabroimy i chcemy jakoś tak oczyścić się i poczuć się lepiej, modlitwa dziękczynienia, rzadziej stosowana i modlitwa uwielbienia, absolutnie bezinteresowna. Kochani, dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją wczorajszej Ewangelii, kiedy Maryja po zwiastowaniu idzie do Elżbiety i dzieli się swoją radością. I okazuje się, że ta radość przeradza się w uwielbienie, w dziękczynienie Panu Bogu. Tekst dziękczynienia, tekst uwielbienia, który słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, jest bardzo podobny do dziękczynienia i uwielbienia, które stosuje Anna, żona Elkany. W pierwszej księdze Samuela, w dzisiejszym pierwszym czytaniu czytamy o tej ogromnej wdzięczności, jaką Anna ma w stosunku do Pana Boga. Anna dziękuje Panu Bogu za wysłuchanie prośby, za zdjęcie z niej hańby bezdzietności. Bezdzietność, jak wiemy, w tamtej kulturze była, być może nawet jest, traktowana jako pewnego rodzaju kara, jako klątwa. Ofiarowanie swojego syna przez Annę na posługę Panu było zapowiedzią i również jest bardzo podobne do tego faktu, kiedy Maryja również swojego syna, największy skarb jej życia, ofiarowuje również Panu Bogu, aby służył Panu. Kochani, jestem przekonany, że Pan Bóg przez dzisiejszą liturgię Słowa chce nas nauczyć i zachęcić nas, abyśmy nie plotkowali, abyśmy nie narzekali, abyśmy nie budowali jakichś teorii spiskowych, ale żebyśmy przede wszystkim dziękowali Panu Bogu i uwielbiali Go. To jest chyba najpiękniejsze, co możemy zrobić. To ta modlitwa bezinteresowna. Przyjmijcie, kochani, teraz Boże błogosławieństwo i niech ono umacnia was w takiej postawie wdzięczności wobec Pana Boga i w postawie uwielbienia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.